Siemanko! <laughs> Jotunheimen, szósta rano i cel przed nami, Bessegen. Hytta Gjendesheim. Tutaj startuje szlak na Bessegen. Trochę wieje. Mówię, że trochę wieje. Nie słyszysz, bo wieje? No i się zaczęły elementy skałkowo-wspinaczkowe, Michał na ochotnik. Jest! Jest, bez sprzętu.
Hej! Gronicki, Gronicki, wy moje kochane, zawsze was oglądam i no rano wstanę. Zawsze was oglądam i no rano wstanę.
No i najwyższy punkt zdobyty. Weślefjelle tysiąc siedemset czterdzieści dwa. Teraz w dół. Jest postój, a tymczasem w pobliskim sklepie wyczailiśmy regionalne piwa, a jakże Bessegen?
A jakże szwagier?
A jakże? No to szwagier, zaszczyt.
Zdrówko, szwagier. Za zdobycie.
Dobry.
The second blunt?
Bessegen Brand.
Kulminacyjnym punktem wycieczki jest stroma i lekko wyeksponowana grań, z której mamy piękne widoki na dwa jeziora. Turkusowe Gjende po lewej stronie i położone czterysta metrów wyżej ciemnogranatowe Bessvannet po prawej.
Jaka woda?
Fajne.
<laughs> Ciepła?
Zimniutka, ale...
Co? Zimna?
Zimniutka, ale jak, jakby tak mnie stąd zaraz helikopterem zabrali, to bym wszedł.
<laughs> A nie ma problemu, możemy zadzwonić.
Podsumowując, wycieczka jest dosyć wymagająca. Długość trasy wynosi czternaście kilometrów, a suma przewyższeń tysiąc sto trzydzieści dwa metry. Nam przejście całej trasy razem z postojami zajęło osiem godzin. Yy, oficjalny sezon zaczyna się w czerwcu, a kończy w październiku. Yy, nasza trasa ma swój koniec w schronisku Memurubu, skąd łapiemy prom powrotny do Gjendesheim. Yy, istnieje także możliwość przypłynięcia promem do Memurubu i rozpoczęcie trasy właśnie tam, a zakończenie w Gjendesheim. Nie musimy wtedy martwić się o powrotny prom.
No i kończymy wycieczkę na stateczku w drodze powrotnej. A teraz mamy pogląd na to, jak szliśmy. Stamtąd, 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 stamtąd. Także pięknie, nara.